Obudź się! Gdybym zaoferował ci garść diamentów lub szklankę wody, co byś wybrał? Oczywiście diamenty. Kto o zdrowych zmysłach zrobiłby inaczej? Gdybyś jednak czołgał się po pustyni miał spieczone usta, umierał spragnienia, a ja oferowałbym ci szklankę wody lub garść diamentów, wzgardziłbyś diamentami i powiedział. Daj mi wody, żebym nie umarł. Tak, priorytety zależą od okoliczności. To, co uważasz za ważne, zmienia się wraz ze zmianą twojej sytuacji. Gdyby istniał sposób na zdobycie życia wiecznego, byłbyś zainteresowany? Oczywiście, że tak, jak każdy normalny człowiek. Bóg oferuje ci życie wieczne. Może w tej chwili nie jesteś zainteresowany, wolisz błyszczące diamenty grzechu. Jednak w dniu sądu twoje okoliczności radykalnie się zmienią. Zawołasz. Boże, zbaw mnie, ale będzie za późno. Popatrzmy na kolejny dowód istnienia piekła. Sumienie. Jak działa Twoje sumienie? Sumienie pokazuje różnicę między dobrem a złem. Wszyscy je mamy. Czy rodzimy się z nim? A może uczymy się tego? Czy myślisz, że Bóg dał nam sumienie? Nie. Jeśli nikt z tego nie stworzył, to skąd wzięła się moralność, poczucie dobra i zła, cichy głos w myślach? Uczymy się tego. Czy uważasz, że rodzimy się z umiejętnością odróżniania dobra od zła? Nie. Kształtuje ją w nas otoczenie. Czy rodzimy się z sumieniem, czy też jest ono wyuczone? Jest wyuczone. Jeśli myślicie, że jest on czymś wyuczonym, posłuchajcie pewnego przykładu. Dwudziestoletni mężczyzna winny jest gwałtu i zamordowania kobiety. Obrona twierdzi, że mężczyzna od urodzenia żył w całkowitej izolacji. Nie spotykał się z ludźmi. Nikt nie uczył go odróżniać dobre od zła. Żadnych moralnych wskazówek. Czy sędzia powie, Zgwałciłeś i zabiłeś, ale ponieważ nie miałeś moralnych wskazówek, dlatego oddalam sprawę? Oczywiście, że tak nie powiem. To byłoby absurdalne, ponieważ wiemy, że każdy człowiek posiada wiedzę o tym, co dobre i złe. Urodziliśmy się z sumieniem. Chociaż rodzice i społeczeństwo kształtowali sumienie większości z nas, to nikt nie będzie mógł stanąć przed Bogiem z wymówką Nie znałem różnicy pomiędzy złem a dobrem. Nie wiedziałem, że to źle kłamać, kraść i zabijać. Biblia uczy, że Bóg każdemu dał światło. Wszyscy urodziliśmy się z wewnętrzną wiedzą o tym, co jest dobre i złe. Posiadacie sumienie, prawda? Tak. Słowo sumienie pochodzi od słów z wiedzą. Prawdą jest więc, że za każdym razem, gdy skłamiesz, wiesz, że to jest złe. Zgadza się. Za każdym razem, gdy kradniesz, wiesz, że to jest złe. Tak. Patrząc porządliwie na inną kobietę, robiłbyś to wiedząc, że to jest złe i rani narzeczoną. Zgadza się. Gdy robisz te rzeczy, wiesz, że są złe. Wyobraźmy sobie sąd i człowieka, który popełnił zbrodnię. Bardzo poważne przestępstwo. Sędzia mówi do niego, co masz na swoją obronę? Jeśli ten człowiek wstanie i powie, wierzę, że tak naprawdę jestem dobry. Niewiele myślałem w chwili, gdy zabijałem tę kobietę. Mam nadzieję, że zostanę uniewinniony. Sędzia odpowie wtedy: Czy pod tym, co zrobiłeś, ma to mieć wpływ na moją decyzję? Sprawiedliwości musi stać się zadość. Bez względu na to, co czujesz i co myślałeś, kiedy to robiłeś, uczyniłeś źle i wiesz, że to jest złe. Muszę dopilnować, abyś poniósł sprawiedliwą karę.